Panią Grażynę Sulewską na scenę, panią prezes Fundacji.
Fundacja Rozwoju Polskiej Branży Jubilerskiej, która wręczy kolejną nagrodę kolejnej laureatce. I szanowni Państwo, sukces to nie tylko własne osiągnięcia w tym przypadku. To także, szanowni Państwo, niezwykła umiejętność dzielenia się tym sukcesem z innymi, wspierania podmiotów, z którymi się współpracuje, wspierania młodzieży, młodych, młody, młode osoby kreatywne, które dążą również do tego sukcesu. Wszystkich tych, którzy chcą działać na rzecz dobra wspólnej społeczności.
Poprosimy laureatkę.
Zapraszamy serdecznie na scenę
Panią Monikę Bankiewicz prosimy z Komorowa w powiecie Radom.
Monika Bankiewicz, szanowni Państwo, właścicielka gospodarstwa sadowniczego, członek, członek Rady Klastra AgroBioCluster. Monika Bankiewicz to promotorka polskich jabłek i zdrowych, naturalnych soków w Polsce i za granicą. Od ponad dwudziestu pięciu lat prowadzi i rozwija gospodarstwo sadownicze, specjalizuje się w produkcji jabłek deserowych i naturalnych soków, które będą mieli okazję Państwo skosztować dzisiaj tuż po gali. Odznaczona prestiżowym tytułem Mistrza AgroLigi dwa tysiące trzynaście z rąk prezydenta Bronisława Komorowskiego. Inwestuje w najnowsze technologie do sortowania owoców, ciągle unowocześnia swoje przedsiębiorstwo, współpracując z naukowcami. Jest członkiem Izby Przemysłowo-Handlowej Ziemi Radomskiej, Stowarzyszenia Lokalna Grupa Działania i Sieci Kulinarnej Mazowsze. Współpracuje z Muzeum Wsi Radomskiej, Przedszkolem Niezapominajka, Fundacją Czysta Polska, a także wspiera młodzieżowe, młodzieżowe organizacje obywatelskie, takie jak Parlament Młodzieży Miasta Radomia. Jej jabłka i soki promują zarówno znani kucharze, jak i uznani sportowcy. Monika Bankiewicz, wielkie brawa jeszcze raz.